Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak poradzić sobie z zimową chandrą. W trakcie zimy wielu z nas czuje się zmęczonych i pozbawionych energii. Ale nie dajmy się zimie. Istnieją drobne rzeczy, które możemy robić, żeby poczuć się bardziej energicznymi. Powiemy o witaminach, aktywności fizycznej i o tym, jak spędzać czas z bliskimi. Zatem przygotujcie sobie coś ciepłego do picia i sprawmy, żeby ta zima była przyjemna. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek. Kliknijcie przycisk subskrypcji i podzielcie się tym filmem ze znajomymi. Po więcej informacji na temat twórców tego filmu zajrzyjcie do opisu. Wszyscy wiemy, że dni są krótsze zimą i często czujemy się nieco przygnębieni, gdy nie ma słońca. Dlaczego? Ponieważ słońce jest naszym głównym źródłem witaminy D, która jest niezbędna dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Witamina D odgrywa ważną rolę w produkcji serotoniny, hormonu szczęścia. Więc kiedy nie jesteśmy wystarczająco wystawieni na działanie promieni słonecznych, nasze ciało nie produkuje wystarczającej ilości serotoniny, a to może sprawić, że będziemy czuć się zmęczeni, rozdrażnieni i przygnębieni. Na szczęście istnieje proste rozwiązanie, aby zapewnić sobie odpowiednią dawkę witaminy D. Możemy postarać się włączyć do naszej diety produkty bogate w witaminę D, takie jak tłuste ryby, jajka czy grzyby. Ale najłatwiejszym i najskuteczniejszym sposobem na uzupełnienie niedoborów witaminy D w okresie zimowym jest suplementacja. Dostępne są różne rodzaje suplementów diety z witaminą D, takie jak kapsułki, krople czy tabletki. Zawsze możesz skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, aby się, który suplement dla Ciebie najlepszy. Oprócz witaminy w walce ze zmęczeniem i brakiem energii zimą mamy jeszcze jednego ważnego sprzymierzeńca – kwasy tłuszczowe omega-3. Te niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, które znajdziemy przede wszystkim w tłustych rybach, olejach roślinnych i niektórych nasionach, są kluczowe dla prawidłowej pracy naszego mózgu. Wyobraź sobie omega-3 jako prawdziwy doping dla mózgu. Usprawniają komunikację między komórkami nerwowymi, dzięki czemu możemy lepiej myśleć, zapamiętywać i koncentrować się. Ale to nie wszystko. Omega-3 mają również pozytywny wpływ na nasz nastrój i samopoczucie. Liczne badania naukowe potwierdzają, że przyjmowanie omega-3 może pomóc w łagodzeniu symptomów przygnębienia i lęku.
Zawsze wybieraj produkty wysokiej jakości z pewnego źródła i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą w sprawie odpowiedniej dla Ciebie dawki. I wreszcie moja trzecia rada, jak zdrowo przetrwać zimę: magnez. Magnez to prawdziwy sprzymierzeniec w walce ze stresem i jest niezbędny do rozluźnienia mięśni i nerwów. Pomaga również regulować poziom kortyzolu, naszego hormonu stresu. Zimą nasz organizm zużywa więcej magnezu z powodu zimna, braku światła słonecznego i świątecznego stresu. Przez to możemy czuć się zmęczeni, niespokojni i zestresowani, mieć problemy ze snem oraz odczuwać większe skurcze i bóle mięśni. Aby temu wszystkiemu zapobiec i spokojnie przetrwać zimę, ważne jest, aby dostarczać organizmowi wystarczającą ilość magnezu. Znajdziesz go w różnych produktach spożywczych, takich jak orzechy, zielone warzywa liściaste, gorzka czekolada czy woda mineralna bogata w magnez. Ale suplementy również mogą być dobrym sposobem na zapewnienie jego odpowiedniej podaży, zwłaszcza jeśli nasza dieta nie jest do końca zbilansowana. Magnez jest dostępny w różnych formach, z których każda ma swoje zalety. Zapytaj swojego lekarza lub farmaceutę, która forma będzie dla Ciebie najlepsza. Porozmawiajmy teraz o kolejnym sposobie na pokonanie zimowej chandry. Aktywności fizycznej. Wiem, że nie zawsze łatwo jest się zmotywować do ćwiczeń, gdy na dworze zimno, a dni są krótkie, ale ruch jest bardzo ważny zarówno dla naszego ciała, jak i dla ducha. Nie musicie od razu biec maratonu, ani zapisywać się na siłownię. Istnieje mnóstwo sposobów na to, żeby pozostać aktywnym i dobrze się czuć bez wychodzenia z domu. Wasz salon może z łatwością stać się waszą prywatną siłownią. Najważniejsze to znaleźć aktywność, która sprawia wam przyjemność i którą możecie z łatwością wykonywać w domu. Lubicie tańczyć? Włączcie ulubioną muzykę i dajcie się ponieść. A może wolicie coś spokojniejszego? Spróbujcie jogi lub pilatesu. Chodzi o to, żeby rozruszać ciało, uwolnić energię i poczuć się lepiej. Nawet kwadrans ruchu dziennie może zdziałać cuda dla waszego nastroju i poziomu energii. Nie czekajcie dłużej, ubierzcie się wygodnie i zacznijcie ćwiczyć. Szukasz sposobu na stres i zimowe przesilenie? Joga to odpowiedź. Ta wielowiekowa praktyka łącząca pozycję ciała, ćwiczenia oddechowe i medytację to idealny sposób na odnalezienie wewnętrznego spokoju i siły. Joga pomaga zmniejszyć napięcie mięśniowe, poprawić elastyczność i równowagę, a jednocześnie wyciszyć umysł i zredukować niepokój.
Liczne badania dowodzą, że joga pomaga w radzeniu sobie ze stresem, depresją i problemami ze snem. Nie musisz być ekspertem, żeby zacząć. Dostępnych jest mnóstwo lekcji dla wszystkich poziomów zaawansowania, również dla początkujących. Wybierz lekcję, która Cię inspiruje, rozłóż matę i zacznij swoją przygodę z jogą. Joga to łagodna i stopniowa praktyka, dlatego ważne, by słuchać swojego ciała i nie forsować się. Skoncentruj się na oddechu, ciele i pozwól, by praktyka Cię prowadziła. Zrelaksuj się, weź głęboki oddech i pozwól, by joga wypełniła Cię spokojem. Masz mało czasu, ale potrzebujesz energii na dobry początek dnia? To HIIT, czyli trening interwałowy o wysokiej intensywności, jest właśnie dla Ciebie. Te krótkie, ale intensywne treningi pomogą Ci spalić jak najwięcej kalorii w krótkim czasie. Zasada HIIT jest prosta. Przeplataj intensywne ćwiczenia z krótkimi przerwami na odpoczynek. Na przykład zrób 30 sekund pajacyków, odpocznij 30 sekund. Następnie zrób 30 sekund przysiadów, odpocznij kolejne 30 sekund i tak dalej. Piękno HIIT polega na tym, że można go dostosować do swojego poziomu i potrzeb. Wybierz ćwiczenia, które lubisz, określ czas trwania treningów i przerw i zwiększaj intensywność w miarę poprawy kondycji. HIIT to idealny sposób na trening w krótkim czasie, spalanie kalorii, poprawę kondycji i pobudzenie metabolizmu. Co więcej, hormony uwalniane podczas ćwiczeń dają uczucie szczęścia i satysfakcji. Gotowi na wyzwanie HIIT? Zima potrafi dać w kość. Chłód, ciemność i świąteczny zgiełk. Nic dziwnego, że czujemy się zmęczeni i wyczerpani. I tu z pomocą przychodzą olejki eteryczne. Wyobraź sobie, wracasz do domu po długim dniu i witasz cię świeży, kojący zapach lawendy. Czujesz, jak napięcie w twoich ramionach znika? To właśnie magia olejków eterycznych. Lawenda słynie ze swoich właściwości relaksujących, co czyni ją idealnym wyborem na dobry sen. Inne olejki, takie jak olejek pomarańczowy, potrafią poprawić nastrój, podczas gdy eukaliptus doskonale sprawdza się przy udrożnianiu dróg oddechowych w okresie zimowym. Nie bój się więc włączyć dyfuzora z olejkami eterycznymi do swojej codziennej rutyny. Wybierz zapachy, które lubisz i które odpowiadają Twoim potrzebom i pozwól magii działać.
Myślisz teraz, medytacja nie jest dla mnie. Przecież nie potrafię zatrzymać swoich myśli. Ale posłuchaj mnie, rozumiem to. Na początku medytacja może wydawać się nieco onieśmielająca, ale zapewniam cię, że jest łatwiejsza niż myślisz. Celem nie jest zablokowanie wszystkich myśli, ale ich obserwacja. Wyobraź sobie, że siedzisz wygodnie, z zamkniętymi oczami i obserwujesz swoje myśli, jak przepływają obok jak chmury na niebie. Zacznij od kilku minut dziennie i stopniowo wydłużaj ten czas, w miarę jak będziesz czuć się bardziej komfortowo. Będziesz zaskoczony, jak duży wpływ może mieć kilka minut medytacji dziennie. Medytacja pomaga zmniejszyć stres, poprawić koncentrację i rozwinąć poczucie wewnętrznego spokoju. Gotowi, żeby spróbować? Czasami nasze uczucia i myśli przypominają stary strych, zakurzony i zagracony. Ale prowadzenie pamiętnika to jak wielkie porządki na tym strychu. Weź notes i długopis i zapisz wszystko, co przychodzi ci do głowy. Nie bój się, pisz swobodnie, bez zastanawiania się, czy to dobre, czy złe. Wszystko jest dozwolone. Dobre wieści, złe wieści, rozczarowania, marzenia. Zapisz to w swoim dzienniku. Gdy już to zapiszesz, łatwiej jest zrozumieć, rozpoznać złe nawyki i znaleźć rozwiązania naszych problemów. A co również fajne, możemy zobaczyć nasze postępy i spojrzeć wstecz na to, co osiągnęliśmy. Więc na co czekasz? Znajdź ładny zeszyt i wygodny długopis i zacznij pisać historię swojego życia. Zimą czasami czujemy się jak żółwie, które chcą schować się w swoich skorupach, otulić ciepłym kocem i rozkoszować się gorącym napojem. Chociaż od czasu do czasu jest to wspaniałe, nie powinniśmy zamykać się na świat. Ważne jest, aby spędzać czas z innymi, zwłaszcza podczas chłodnych, ciemnych miesięcy zimowych. Ale jak cieszyć się towarzystwem, skoro najchętniej zapadlibyśmy w zimowy sen? To proste. Zorganizujcie wieczór gier planszowych, zaproście przyjaciół albo obejrzyjcie fajny film z bliskimi. Śmiech jest zaraźliwy i to świetny sposób na dodanie sobie energii i dzielenie się wrażeniami. I nie zapominajmy o przyjaciołach i rodzinie, którzy mieszkają daleko. Krótki telefon, wideorozmowa, a nawet odręcznie napisana kartka mogą zdziałać cuda.
Czasem, gdy jesteśmy daleko od rodziny i przyjaciół, szczególnie w okresie świątecznym, możemy czuć się samotni. Na szczęście żyjemy w czasach zaawansowanej technologii. Technologia, która pozwala nam pozostać w kontakcie nawet na odległość. Wideo rozmowy to wspaniały sposób na poczucie bliskości z bliskimi. Nie musimy czekać na spotkanie, żeby nadrobić zaległości. Wystarczy jedna wideorozmowa, aby być razem, choćby wirtualnie. Wykorzystajmy ten czas na rozmowy, plany, dzielenie się radościami i smutkami. Zagrajmy w gry online, weźmy udział w quizie lub ugotujmy coś wspólnie podczas wideorozmowy. Ważne jest, aby znaleźć czas dla siebie nawzajem i pozostać w kontakcie, nawet na odległość. Więc następnym razem, gdy poczujesz się samotny, chwyć za telefon i zadzwoń do kogoś bliskiego. Będziesz zaskoczony, jak bardzo może to poprawić ci humor. To zupełnie normalne, że w zimowe miesiące czujemy się trochę samotni lub przygnębieni. Pamiętaj jednak, że nie jesteś sam. Wiele osób szuka kontaktu z innymi i chce nawiązywać relacje. W internecie istnieje mnóstwo sposobów na znalezienie bratnich dusz. Pomyśl o grupach na Facebooku, forach dyskusyjnych lub platformach internetowych poświęconych Twoim zainteresowaniom. Niezależnie od tego, czy kochasz gotować, ćwiczysz jogę, grasz w gry, czy wolisz czytać książki, zawsze znajdzie się grupa dla Ciebie. Dołącz do dyskusji, dziel się swoją wiedzą i nawiąż kontakt z ludźmi o podobnych zainteresowaniach. To świetny sposób na wyjście ze strefy komfortu, naukę nowych rzeczy i budowanie wspierającej sieci kontaktów. No i co? Masz już wszystkie składniki, żeby ta zima była naprawdę wyjątkowa. Od witamin i suplementów, które dodadzą Ci energii, po spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi, istnieje mnóstwo sposobów na to, by zadbać o siebie i swoje zdrowie psychiczne w te chłodne miesiące. Którą radę wypróbujesz jako pierwszą? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Niech ta zima będzie pełna radości i dobrej zabawy. Nie zapomnij zajrzeć do opisu filmu, gdzie znajdziesz więcej informacji o naszym dzisiejszym gościu. A jeśli chcesz obejrzeć więcej ciekawych filmów, to zapraszam do naszej playlisty.